Dzień dobry Polsko z Podkarpacia. Jesteśmy u Grzegorza. Grzesiu, dzisiaj jest 15 kwietnia. Ty za miesiąc masz urodziny, tak? 32. 15 maja.
Tak.
Zgadza się?
Tak.
Przyjechaliśmy do ciebie z życzeniami nieco wcześniej, o miesiąc wcześniej. Jesteśmy ECPU Polska, łowcy pedofilii. Spotkałeś się kiedyś z takim określeniem?
Nie.
Nie spotkałeś się? A z określeniem pedofil spotkałeś się?
Nie.
Też nie spotkałeś się. A to ja tobie w trakcie naszej rozmowy wytłumaczę. My przyjechaliśmy jako ECPU Polska porozmawiać z tobą o twojej aktywności w sieci. Jesteśmy na Podkarpaciu, bardzo blisko Dębicy, w jednej z okolicznych, w zasadzie bardzo blisko Pilzna, bo tu jest Pilzno zaraz za miedzą.
Tak.
Jesteśmy bardzo blisko Pilzna. Grzegorz, korzystasz z internetu, z komunikatorów, z serwisów społecznościowych?
Z Facebooka?
Mhm, na przykład.
To czasami.
Czasami. A kiedy ostatni raz korzystałeś?
To dzisiaj, co panu mówiłem, to zdjęcie tylko, co wysłałem.
Mhm.
Tak to nie siedzę, bo nie wiem kiedy. No to pracuję.
Ja się zapytam, Grzegorz, popatrz, tutaj jest taka karteczka wydrukowana. Czy to jest twój komunikator?
Tak widzę. Tak.
Twój komunikator.
Tak, zdjęcie moje.
I zdjęcia twoje. Grzesiu, a to jesteś ty?
Tak.
Wysłałeś takie zdjęcie?
Dzisiaj nie.
No dzisiaj nie, ale w ogóle.
Mamy na Facebooku ustawiono.
Mhm. Okej. A to zdjęcie?
Tak samo mam.
Ale tego to ty już chyba na Facebooku nie masz.
Nie.
Ale wysłałeś.
Tego nie wysłałem.
Nie wysłałeś?
Naprawdę mówię panu, bo wtedy mi ukradli internet. Weszli mi na konto moje i potem musiałem zmieniać hasło, wszystko.
Mhm. A kiedy to rzekomo było?
Co mi włamali się?
Mhm.
A z 3 tygodnie temu?
A z 3 tygodnie temu.
4?
No dobra, ale porozmawiamy o dzisiaj. Z kim rozmawiałeś 5, 10, 20 minut temu jeszcze?
20 minut ze siostrą.
Na Facebooku, Grzesiu.
Na Facebooku z nikim. Nawet nigdzie nie dzwoniłem.
A ja nie się pytam, czy dzwoniłeś, tylko z kim rozmawiałeś pisząc. Grzegorz, zdjęcie twoje na Facebooku. To zdjęcie w tej koszulce, którą masz na sobie w tym momencie. To jest też widać jakaś.
No to wysłałem takiej dziewczynie, co chciała.
A takiej dziewczyny.
Tak.
A co to za dziewczyna?
Jakaś Zuza?
Zuza. A ile Zuza ma lat?
Nie wiem, bo się nawet nie pytałem. Prosiła mnie tylko o zdjęcie, wysłałem jej.
Nie wiesz, ile ma lat. Nie wiesz, ile Zuza ma lat.
Ale ile lat ma, to nie wiem.
Dobrze, nie wiesz, ile ma lat. Potwierdziłeś mi, że to jest twój komunikator. 20 marca o godzinie 10 rano Hej! Jak zdrówko u ciebie, aniołku? Zuza, którą wymieniłeś, odpisuje tobie, kim ty jesteś. Ja ciebie nie znam, mam 10 lat.
To tego to nie wiem.
Proszę stanąć z boku, to się pan dowie. To się pan dowie. To proszę posłuchać, państwo się dowiecie.
Czekaj.
Zuza odpisała tobie, że ma 10 lat.
Mi nie odpisała.
Twierdzisz, że... Patrz i czytaj twój komunikat.
Co, o, jest tutaj nawet. Ja mam 31.
Ja się pytam, to co na niebiesko, czyli to jest odpowiedź do ciebie. Co pisze tobie Zuza, którą wymienię z imienia?
A to, tego to nie wiem, bo nie czytałem tego.
Nie czytałeś, że ma 10 lat? Jesteś pewny, że nie czytałeś?
Na pewno.
Chciałabyś zarobić 2 do 5 tysięcy złotych?
Nie pisałem tego.
Pisałeś tego.
Nie.
Chcesz kasę za buziaki?
O, tego to już nie pisałem, naprawdę.
Nie pisałeś.
Nie pisałem.
Mhm. A wynajmę hotel, albo mam duży samochód. Chcesz spróbować seksu?
O, mówię panu, nie pisałem tego.
Grzegorz, nie pisałeś.
Nie pisałem.
Ale ja mam ten komunikator. Za chwileczkę przeczytam, w tym momencie otworzę go i przeczytam tobie rozmowę z dzisiaj. Żeby było ciekawiej, z dzisiaj. Z tą samą osobą, z tym samym dzieckiem. Grzesiu, patrz. Jeszcze przed chwilą wysłałeś takie zdjęcie, że tak jest u ciebie koło domu. Przed chwileczką wysłałeś.
To jest u mnie, no. To jest u mnie.
Do tej dziewczynki, której pisałeś, że proponujesz jej od 2 do 5 tysięcy za seks.
Ale tak nie pisałem tak, że zasega, bo coś.
Ale to poczekaj, to jak? To zdjęcia wysyłasz, a o seksie nie ty piszesz?
Nie pisałem tego.
No to jak to jest, że to jest na twoim komunikatorze?
To nie wiem.
Nie wiesz. Grzegorz. Więc...
Ja będę musiał, ale wytegować to konto całkowicie i wysunąć Facebooka, bo to nic z tego nie będzie. Bo się włamują do mnie non stop już.
<laughs> Grzegorz, ale przed chwileczką jeszcze rozmawiałeś. Przed chwileczką jeszcze pisałeś. Ja zaraz znajdę te screeny. Momencik, poczekaj. Bo ich nie posiadam tutaj na tym komunikatorze. Czekaj, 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 bo gdzieś mi to zginęło. Te rozmowy, które były jeszcze przed chwilą dzisiaj prowadzone. Chociaż się zapierasz, że nie rozmawiałeś. Ale ja ci przeczytam z dokładną godziną. Na przykład tutaj.
Chciałabyś, ale dziecko ci mówi, że ma 10 lat. A ty mówisz, że może. Tylko żeby to była tajemnica między tobą a dzieckiem i rodzicami. To jeszcze dzisiaj to pisałeś.
Oj, tego to na pewno nie ja.
A kto?
Mówię panu, naprawdę.
Grzegorz, potwierdziłeś, ale słuchaj.
Nawet nie cyganie,
Wykonaliśmy przed chwileczką próbę, zadzwoniliśmy na numer telefonu, który podałeś dziecku, 10-letniemu. Twój telefon przed chwileczką, leżący tutaj obok, zadzwonił. Więc kto podał twój numer telefonu i kto z tego telefonu wysyłał do dziecka informację? Telefon też ci ukradli, tak jak Facebooka?
znaczy to nie ja.
No to zdecyduj się w tym momencie.
Numer telefonu podałem ja, bo sama tam od niej rodzic, oni nawet rodzice chcieli.
Dziecku dziesięcioletniemu, o którym rozmowie, o którym mówimy w tym momencie. Grzegorz, pogrążasz się kłamiąc. W tym samym komunikatorze, o którym teraz rozmawiamy,
Naprawdę mówię panu. Wiem, bo już dostałem zrypę od jej rodziców, nawet nie pisałem w ogóle do nich potem. Bo właśnie chciała numer telefonu, zadzwoniła jej mama do mnie.
a od rodziców dziecka dostałeś zrypę. Mhm. Jej mama do ciebie zadzwoniła.
Tak.
W takim razie mówimy o jeszcze innym dziecku. Ja mówię o dziecku, z którym pisałeś dzisiaj, któremu przed chwileczką wysłałeś swoje zdjęcie. Temu samemu dziecku, w tym samym komunikatorze podałeś numer telefonu, który przed chwileczką sprawdziliśmy i dzwoni. Tu leży na stole obok i dzwoni. Grzegorz,
A po co mam cygać pana?
ja nie wiem po co, ale robisz to.
Przecież ja nie cyganię w ogóle.
Ale robisz to. Grzegorz, korespondujesz co najmniej, my w tym momencie wiemy, o dwójce dzieci. O dwóch dziewczynkach, 10 i 11 lat. I ty wiesz, że to, co ja mówię, jest faktem, bo pisałeś dziś i wczoraj chociażby, ale piszesz od ponad miesiąca. To, co robisz...
Od pora miesiąca to nie piszę, bo nie wiem kiedy nawet. Mówię panu, że 2 albo 3 tygodnie mi wzięli ten konto.
<laughs> Ale przecież jeszcze przed chwilą pisałeś, wysłałeś swoje zdjęcie, to, o którym mówiliśmy, do którego przed chwileczką się przyznałeś, Grzegorz.
No a skąd wiedziałem, ile ono ma lat?
Bo ci to powiedziała w pierwszej rozmowie. Jedna dziewczynka ci powiedziała, że ma... Ja mam obydwie rozmowy, Grzesiu. Mi nie przejdziesz przez głowę. To, że ja tobie pokazuję tylko fragment, to nie znaczy, że ja nie widzę wszystkich rozmów. Całego jego przebiegu rozmowy. Ja je widzę wszystkie. Pokazuję tobie tylko kilka wydrukowanych. Początek. W miejscu, gdzie dziecko ci pisze, że ma 10 lat, a drugie dziecko cię informuje, że ma 11 lat. Więc po co kombinujesz, skoro ja to mam i ty to widzisz.
To tego to już nie wiem.
I do tego samego dziecka dziesięcioletniego parę minut temu wysłałeś swoje zdjęcie, pisząc, że się nudzisz, że jesteś w domu. Poza tym wysłałeś zdjęcie podwórka swojego. Tej elewacji, tych zdjęć, robionych z okna mieszkania. Więc co, do mieszkania sobie też ktoś się tobie włamał, żeby zrobić te zdjęcia?
To zdjęcie jedno, to ten to wysłałem ja.
4 zdjęcia mamy twojego mieszkania, które sam nam przesłałeś, pisząc do tego dziecka. 4 zdjęcia z środka robione na zewnątrz. Więc okej, nawet gdyby przyjąć twoją kłamliwą wersję, że ktoś tobie ukradł Facebooka, to co, włamał się do mieszkania i z twojego mieszkania zrobił zdjęcia na zewnątrz?
Nie, zdjęcie ja wysłałem.
Do dziesięcioletniego dziecka. To jest rozmowa z dziesięcioletnim dzieckiem, Grzegorz.
Ale nie... Ja nie wiedziałem, ile ona ma lat.
Powtarzam tobie raz jeszcze.
Dobra, ej, nie dzwoń, nie dzwoń na razie, nie dzwoń na razie. Nie, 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 tylko chciałem się coś spytać.
Więc to jest ten sam komunikator, to samo dziecko. 10 i 11 lat.
A dlaczego tu któryś z was do niego?
Więc wybiórczo twierdzisz, że wysyłałeś zdjęcia, wysłałeś zdjęcia od siebie z domu, proponowałeś seks, a za chwileczkę twierdzisz, że to nie twój komunikator.
Nie. Pan z czym?
Grzegorz, to jest nielogiczne.
No, z czym z kaskietem wyskoczył pan? O, ten pan, stałam z dzieckiem.
To jest nielogiczne. To jest
A dlaczego?
4-miesięcznym.
nielogiczne.
Ja się pytam, dlaczego?
A dlaczego?
Dlaczego?
Na jakiej podstawie pan do niego każe to wszystko?
Dlaczego? Nie, proszę pana, nie.
Żeby skrócić dyskusję, żebyście państwo byli w spokoju. Grzegorz, w związku z tym, że wielokrotnie popełniłeś przestępstwo z artykułu 200 kodeksu karnego, zmuszeni jesteśmy powiadomić Komendę Powiatową Policji w Dębicy o tym, że wykonałeś przestępstwo z artykułu 200.
Dobra, nie, dobra. W porządku, w porządku, w porządku. Nie, ja jestem ojcem. Proszę ustąpić. Proszę ustąpić, ja jestem ojcem.
Norris, proszę w tym momencie, Norris, proszę o powiadomienie Komendy Powiatowej Policji w Dębicy w tym momencie. Nie chciałeś ze mną szczerze porozmawiać.
Ja chcę porozmawiać.
Grzegorz, po pierwsze jest hałas, który sam spowodowałeś. To jest pierwsza rzecz.
Nie ja.
Ty.
Nie ja.
Dlaczego nie mogę do dziecka podejść?
Po drugie,
Pytam się, dlaczego nie mogę do dziecka podejść?
nie rozmawiasz ze mną szczerze, w związku z czym ta rozmowa nie ma sensu, bo nie chcesz być szczery.
Nie, ja chcę słuchać rozmowy. Ja chcę słuchać rozmowy. Ja chcę słuchać rozmowy.
No gdzie...
Ale z tej
Pokazuję tobie dowody, że rozmawiasz z 10, z 11-latką i ty pół rozmowy się przyznajesz, tej o jakichś zdjęciach, o tym, że się nudzisz.
Nie, cicho, tylko
Ale ja nawet nie wiedziałem, ile ona ma lat.
Grzesiu, w początku rozmowy dziecko ci pisze, ja mam 10 lat, a ty? I piszesz, że masz 31.
A dlaczego się tak parowali?
To napisałem, że 31.
Na jakiej
A dziecko ci
Bo...
podstawie?
napisał, że ma 10, a drugie dziecko napisał ci, że ma 11.
To tego to nie wiem. Bo nie czytałem tego.
Jak mogłeś nie czytać? To dlaczego pisałeś, że proponujesz jej całowanie się i przytulanie, żeby tylko się rodzice nie dowiedzieli? Czyli czytałeś. Miałeś świadomość, że są rodzice, że to jest dziecko. Miałeś świadomość, że to jest dziecko. Grzegorz, po co brniesz w coś, co jest już udokumentowane w dowodach? Po co?
Dobra, przepraszam pana. Przepraszam.
A to nie, ty nie masz mnie przepraszać. Tylko określ się, czy to była prawda w końcu, czy to nie jest prawda.
Ja w tej chwili będę nagrywał.
To jest prawda, czy to nie jest prawda?
Połowę tak, a połowę nie.
<laughs> Przed chwileczką mnie przeprosiłeś, bo uznałeś, że jednak wszystko jest prawdą, a teraz nagle, ja rozumiem, że to jest twój tata i się tego krępujesz w tej sytuacji. Ona może być krępująca dla ciebie ta sytuacja. Rozumiem to. Ale nie zmienisz faktu, bo dowody już są zabezpieczone. Dowody są zabezpieczone i w tym momencie pojawiła się Komenda Powiatowa Policji w Dębicy tutaj. Mogliśmy porozmawiać. Nie chciałeś.
A dlaczego?
Rzutem na taśmę. Pisałeś?
Ze świadomością, że to jest dziecko, pisałeś?
Znaczy nie wiedziałem, ile ona ma lat, ale pisałem.
Nie wiedziałeś. Chociaż ci napisała, to nie ten.
Rozumiem?
Tak jak przekazałem, w związku z tym, że zachodzi podejrzenie wobec ciebie, że popełniałeś przestępstwo z artykułu 200 kodeksu karnego. Jest to przestępstwo pedofilii. Zmuszeni byliśmy jako Fundacja ECPU Polska, Łowcy Pedofilii, powiadomić Komendę Powiatową Policji w Dębicy o tym fakcie, przekazać zabezpieczony w związku z tą sprawą materiał dowodowy, a ciebie natomiast przekazać w ręce funkcjonariuszy policji z KPP.
Komisariat Policji Pilzno, młodszy aspirant Artur. Proszę odwrócić się do ściany. Zostaje pan w tej chwili zatrzymany w związku z popełnieniem przestępstwa z artykułu 200 kodeksu karnego.
Gdzie gorączka?
No, pójdzie ze mną.
Momencik.